Chce przede wszystkim odnowić twoją tożsamość, rozumiesz? Twoją tożsamość w Nim. On chce, żebyś zobaczył na nowo, kim jesteś w Nim. Nie teologicznie, ale prawdziwie, rozumiesz? Tak, żeby po prostu światło rozświetliło twoją duszę, rozumiesz? Bóg chce ci to pokazać, rozumiesz? Bo kiedy to zobaczysz, przyjdzie całkowita wolność. Rozumiesz? Rozlejesz się w Jego dłoniach. Rozlejesz się w dłoniach, na których wyrysowane jest twoje imię. Prawdziwie, rozumiesz? Prawdziwie twoja dusza i całe twoje jestestwo rozleje się, jak Bóg pokaże ci, rozumiesz? I pragnie ci pokazać na nowo, kim jesteś w Nim, kim jesteś dla Niego, rozumiesz? On chce ci, On chce ci pokazać, jak cię widzi swoimi oczami, oczami swojego serca, rozumiesz? Jak bardzo w ogóle cię miłuje, rozumiesz? I On chce cię, i chce tchnąć namaszczenie w ciebie, rozumiesz? Na nowo, na nowo, na nowo. Tylko Bóg mówi, nie bój się i wierz. Nie bój się i wierz. Rozumiesz? I jak mówię, coś, co ci się po ludzku wydaje niemożliwe, to jest nieważne. Bo co niemożliwe u ludzi, możliwe u naszego Boga. Amen? Możliwe u naszego Boga i w dwie sekundy może wszystko, rozumiesz? Bóg automatycznie zmienić, rozumiesz? To jest Bóg. To jest nasz Ojciec. To jest Pan chwały. I nie duch, niech duch Jego chwały spoczywa na nas. Coraz głębiej, rozumiesz? Coraz prawdziwiej. Niech przychodzi, jak mówię, uwolnienie, uzdrowienie, rozumiesz? Prawdziwa, gorąca wiara. Ogień wiary, ogień wiary, ogień wiary, ogień namaszczenia. Ogień potężnej wiary, która przynosi potężną wolność, rozumiesz? I potężne wody rzeki żywej z nas. Amen? Amen.